Werka, Ali pyta, czy byś sięgnęła do mikrofonu na przykład.
Jęknij.
Proszę? <laughs> Tak, już lecę.
Chodź do nas, Ali, pogadasz z nią. Na Pokedexie siedzimy.
Ja nie chcę z nim gadać.
Dlaczego?
Chcesz z nim gadać.
On jest giga zboczony.
No i co?
Hej.
Hello.
Hej.
Ja już leżę w łóżeczku, Weronika.
<laughs>
<laughs> Jeszcze gorzej.
Odpal kamerkę, no.
Czemu odpalił kamerkę?
A co by... Nie, nie, <laughs> nie, nie, Ali, kurwa, Ali. <laughs> Ali, wariacie.
Hold your horses, no.
Za Boga.
<laughs>
W majteczkach jestem, jakby ci to nie przeszkadzało, Weroniczka.
Dobra, kurwa.
Jezu, ja już nie chcę! A, Boże!
Ja pierdolę.
A jękniesz dla Aliego tak trochę?
Nie jęknę, ty mu jęknij.
I Weroniczka uważa, że wyglądam trochę jak ten cały Lucifer Morningstar albo Massimo.
A chciałbyś?
Nie wiem, tak mi się wydaje, mi tak ostatnio powiedziała dziewczyna, że wygląda jak Massimo.
Nie.
Jest coś w tym, czy nie?
Nie wiem. Nie wiem, kim on jest. Nie. <laughs> Ja nie znam.
Chciałabyś klapsika od wujka Aliego, czy nie?
<laughs> Nie, nie chciałabym.
Dlaczego?
Ja nie chcę żadnych.
A byłaś grzeczna?
<laughs> Zapytaj Sergiusza.
Była bardzo niegrzeczna.
No to będzie trzeba zbić po dupce. Będzie trzeba zbić leciutko. Albo i mocno, zależy jak byłaś bardzo niegrzeczna.
To dla mnie za dużo. Sergiusz, powiedz mu coś.
Dobrze, Ali.
<laughs>
A ty takiego wąsa żeś dojebał, kurwa, że wyglądasz jak taki wujek, kurwa, co dotyka dzieci chujem, no. A żeś wąsidło, kurwa, wyhodował.
A.
A ty chciałabyś, Werka, że cię popieścił tym wąsikiem?
Nie, bez wąsika. Nie chcemy wąsika.
Żeby cię bez wąsika popieścił, czy co?
Najpierw musimy się pozbyć wąsa, później negocjujemy.
Ale on jest męski.
Wyglądasz, jakbyś miał 40 lat.
Już tak czuję, nie? I co robisz w ogóle teraz, Weroniczka? Na komputerku?
No, podrywam Sergiusza.
Odpowiedz.
Podrywam Sergiusza.
Okej. Na komputerku się siedzi.
Nieskutecznie, nieskutecznie.
A ten trójkąt to co?
No to zaoferowałaś i rozważam jeszcze. A co, chciałabyś dostać w tabula razę, czy co?
Nie, ja już bym nic nie chciała.
Dlaczego?
Pomocy. Ja się was boję wszystkich. Wy jesteście tacy zboczeni.
Okej. Czemu tak mówisz do Aliego?
Ale to wychodzi na to, że ty też jesteś, bo jakbyś nie była, to byś tu nie siedziała w kalkulacji.
No tak, no macie rację, no.
No tak? No.
To we mnie jest problem.
<laughs>
Pokażesz się?
Nie. Daj mi spokój.
Dobra, wchodzimy tu na kamerkę wszyscy, a nie. Nie będzie Ali sam siedzieć tutaj, kurwa, na kamerce.
Pokazałabyś się, Weroniczka? Proszę.
Chodzimy na kamerkę.
Tak, idziemy na kamerkach. Będziemy siedzieć tu.
Miciak, będę miał OBS-a?
Hej.
Chyba nie.
Weroniczka, też byś odpaliła kamereczkę, jakby dało radę.
Dobrze, myszko. Mhm.
O.
No.
Mm.
Czemu ty się zawsze pindrzysz tak na tych kamerkach?
Ja?
Nie, kurwa, mój stary.
<laughs> Co to znaczy, że się pindrzę?
No tak.
Sergiusz, nie robię tak! Daj mi spokój!
Trochę tak robisz. I czemu masz syf w pokoju?
No, mam syf w pokoju, no.
A ty tam śpisz na tej wersalce?
To mogę...
No bo obok mam łóżko, ale boję się spać sama. Obok mam jakąś
Dlaczego?
No to się dobrze składa.
sypialnię. Obok mam sypialnię, ale się wstydzę sama spać.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czy śpisz na wersalce, bo się boisz iść do łóżka?
No, boję się spać sama, no.
A jakby na przykład Ali do ciebie przyjechał, to gdzie by spałali?
No to wtedy byśmy spali w sypialni, nie? <laughs> No jakby już przyjechał, no to pewnie razem, nie?
Razem.
<laughs>
<laughs>
Oj, Ali, kurwa, chyba musisz tam... Wiesz, Ali, my pomagali, my pomagali, <laughs> my pomagali. No.
No ale co byśmy robili?
Nasza propozycja.
A co byście robili? Myślisz,
Właśnie, co byśmy robili, jakbym przyjechał?
na łyżeczkę by cię tak mógł przytulić?
Nie no, uspokójcie się, ja żartowałam.
I tak cię podpeklować od tyłu?
<laughs> Bo wiesz, ja mam odruchy, jak śpię, nie?
Nie.
Jak ja śpię, to ja dotykam przez sen.
Mhm.
I nie przeszkadzałoby ci
No.
<laughs> Odruchy.
to po prostu?
No, on ma, a serio, on coś takiego ma, bo ja miałem taką koleżankę i on kiedyś ją odwiedził i rzeczywiście miał te odruchy.
Tak.
Odruchy. Boże.
No.
Ja nie chcę już. Ja jestem po...
Dlaczego?
Właśnie o to w tym chodzi.
To jest pobożne mieszkanie. Tutaj się tylko gra w szachy.
Co?
Ja nic innego nie robię z chłopakami. Dajcie mi spokój.
No, trzeba przyznać, że naprawdę cię rozgrywają tutaj.
Przecież mi zaoferowałeś trójkąt dzisiaj z twoją koleżanką.
No a ty się zgodziłeś, no.
No ale, no dobra, no to wiesz. No to znaczy, że po prostu ten.
Okej. Co robi Ali?
No.
<laughs> Porozmawiajmy.
No co? Co?
Ma to odruchy całe.
Nic.
A on ma odruchy po prostu, to on ma te odruchy po prostu i on dotyka.
Przepraszam, wyobraziłem sobie, jakbym z tobą leżał.
Już nie. Nie możemy iść spać po prostu, nie? Już 5 rano.
Ale Ali do ciebie ma przyjechać?
A mogłem...
Bo się sama boisz przecież.
No, ja go przywiozę sama. Ja go zawiozę do siebie, spokojnie. Poradzimy sobie.
Ty, ale ty mogłaś mnie ostrzec, że masz taki syf w pokoju.
No ale nie no, to nie jest... To się wydaje, że to jest syf, to są koce. To są tylko koce i poduszki.
No to było kamerki nie odpalać, jak masz taki syf. Było najlepiej posprzątać.
Jezu, przepraszam.
No.
Znaczy, no to nie chodzi o to, że przepraszam, tylko jakiś to jest szacunek wobec nas, nie?
No.
No i ty właśnie pokazałeś, że tego szacunku nie masz do nas.
Jezu. No ale to są tylko koce. To tylko koce, dajcie spokój. A tam jest, tu są moje paczki, jestem uzależniona od zakupów. <laughs> Więc ja to posprzątam, obiecuję. Także posprzątam na twój przyjazd. Nie przejmuj się. Będzie git.
Okej.
No.
Już ugadane jest.
Mhm.
Czy zamiast wysłać mi donaty, to ty wolisz paczki kupować, tak?
Ale Jezu, przepraszam! Ja nie jestem twoim sponsorem. Już prędzej ty moim. <laughs> Jakbyśmy mieli tak patrzeć.
O? Co?
No dobra.
To nie przywieziesz mi żadnych koleżanek, dziwek, stripperek i nic w tym.
Co?
<laughs>
Co?
Co ty opowiadasz, kurwa, na Boga ja.
Czekaj, co? Co?
Okej.
No co?
Mimo przesada troszkę delikatna.
Ej, ty znowu wyzywasz moje koleżanki?
Nie, nie, to nie chodzi mi o nią.
To czemu wkleiłaś tym koleżankom na czoło teraz w tym momencie?
Ja chodzi o inne.
No ale to nie te. Po prostu pytam ogólnie o jakieś inne koleżanki.
Że tak.
Ale to co, czekaj, uważasz, że mam same koleżanki k***y, streamerki i flaufy?
O inne koleżanki.
No to się dużo to nie mylisz, ale...
Nie, same to nie.
Znaczy rację po części jakąś posiadasz.
<laughs> Racja jakąś tam ma.
No.
<laughs> Czyli mogę mieć rację.
No ale wiesz, później one to znowu na przykład zobaczą, znowu będzie afera, znowu będą smutne.
A to jest suwak taki, co masz tutaj?
Wkurwione.
Czy co to jest? To jest zamek?
No suwak to jest zwykła bluza, no.
A, po prostu bejtuje na stary.
Suwak. Ale nie, nie rozsunę!
A weź tak zjedz do pępka. No to dawaj, dawaj tak do pępka.
Nie rozsunę! Nie, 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 nie.
Tak lekutko, lekutko.
Nie rozsunę, nie.
Dla Aliego, dla wujka Aliego tutaj, dla Aliego.
Nie będę się
No dla Aliego nie odsuniesz.
Dla Aliego tak byś trochę tak dotąd, tak dotąd, tak dotąd, tak dotąd.
rozbierać. Czy jesteś chory?
Leciutko.
No nie, ja nie będę, <laughs> nie.
Tak lekutko, tak lekutko, tak lekutko dla Aliego tutaj.
No lekko, no.
No dla Aliego trochę, no.
Ja pierdolę.
Moglibyście mnie nie rozbierać na streamach? <laughs> Dobrze.
Nie szanujesz go, tak? Okej.
Nie wiem, to ty nosisz bluzę, kurwa, 6XL tylko po to, żeby kurwa ci pół cycka wypadało.
Jezu, nie, nic mi nie wypada, daj mi spokój.
Mhm.
Ta, a na tym zdjęciu?
Jezu, przepraszam.
Najlepsze jest to, że ona jeszcze drugą ręką, bo to jest takie zdjęcie, że niby tu coś jest, ona się jeszcze tak podbija to drugą ręką, kurwa, bo tak normalnie to... No to mentalnie, kurwa, i z ciała 11-latka, nie?
No, no.
No.
No to chyba idealnie.
Ty jesteś jedyną osobą, jedyną kobietą, która w okresie dorastania nie miała tak zwanych piramidek.
<laughs>
<laughs> Ali wie, o co chodzi, kurwa, Ali wie, o co chodzi, ty kurwa, ty.
Nie mów tak!
No.
Nie mów tak.
To ja po prostu od razu, kurwa, takie łezki, kurwa, małe się pojawiły, kurwa, na znak rozpaczy.
A przepraszam, skąd ty wiesz, jakie ja mam cycki? Hm? Porozmawiajmy. No.
No nie wiem, bo za każdym razem próbujesz je eksponować, kurwa, i wyglądasz jak kartka papieru. Nie ma wypukleń.
Czyli się przy tobie rozbieram, tak?
Nie ma wypukleń.
Czyli się rozbieram przy tobie, okej. Spoko. Musiałam się tylko dowiedzieć.
Shots fired.
Gdzie ty się patrzysz?
No ja patrzę, bo ja czasami czegoś szukam, nie?
To były...
Dlatego patrzę ci w oczy, patrzę w te zbłąkane oczy podążające za przejawem intelektu. Nie znajduję.
Mhm.
Ale,
Dobra, Ali, a zasponsorowałbyś mi cycki?
uwaga.
<laughs> No bo z Sergiuszem negocjowałam.
Tak.
Rozmawiałeś z nim dwa razy w życiu i kurwa już wyłudzasz na cycki?
Sergiusz mnie widział pierwszy raz na żywo i powiedział, <laughs> że musimy zrobić mi cycki.
Okej.
Nie powiedziałem, że musimy, tylko że musisz, kurwa.
Że mnie... Najpierw powiedziałeś, że mnie okradli, ale nie, powiedziałeś, że może się dorzucisz.
Nie, ja tak nie.
Nie, było coś, było.
Posłuchaj, ja powiedziałem tak.
Jeszcze wtedy się lubiliśmy.
Czy byłaś na policji? Zgłosić kradzież. A pytasz, jak to kradzież czego?
Mhm.
Ja mówię, no, że cycki ci zajebali. No.
No ale...
Pamiętam, pamiętam to.
No nie może być tak źle.
No nie jest tak źle, Sergiusz ma jakiś udar. Nie jest tak źle. No.
No dlatego udowodnij.
<laughs> Nie będę się tu rozbierać. Za darmo się nie rozbieramy na tej platformie.
Dlaczego?
No bo ja na razie staram się wyobrazić ciebie nagą i mi trochę opadł.
Nie mów tak, nie jest tak źle. No Ali, no, trochę wiary.
Ja coś może z ciebie będzie, zobaczymy. Ach, fajna jesteś.
Ja serio jak taki wujek, no.
Boże, to masz jak taki wujek pedofil.
No taki wujek, taki wujek.
Fajna jesteś.
<laughs> Ja już se leżę. Leżę se fajnie, fajnie se leżę.
A było coś dzisiaj w klimpę walone?
Nie, ja takich rzeczy w ogóle nie robię, zacznijmy od tego. Nie wiem dlaczego podejrzewasz o takie coś. Mnie. Mnie.
Bo cię słuchałem przedwczoraj?
No. I co, normalny byłem chyba. Nie pamiętam. Chyba, wydaje mi się, że byłem normalny.
Wyzywałeś Shini Waifu od kurw.
<laughs> Jak to? Nie. Ale ja dobra, ale tego nie pamiętam. A to ty, a to dlatego mnie kurwa do mnie tak napisała chamsko. Bo napisała do mnie, że będę ją jutro przepraszał.
Okej.
Ja nie wiedziałem, o co chodzi na drugi dzień.
A przeprosiłeś ją?
To już chyba zapomniałem. Później ją przeproszę. No ale na pewno też nie chodziło mi kurwa, że jest kurwa, tylko nie wiem, dlaczego tak powiedziałem. No na pewno nie po to, żeby ją obrazić. Głupio mi teraz, jak mi o tym powiedziałeś. Werka.
Ty już lepiej nie mów.
Leciutko.
Ty wiesz, ty wiesz.
Leciutko. Leciutko ten.
<laughs> Co leciutko, co leciutko.
Zameczek na duda.
Tak.
Sergiusz, powiedz mu coś.
Ali ma rację, powinnaś go posłuchać. Powiem?
Nie będę się tu rozbierać.
Słuchaj, ja ci powiem tak. Niektórzy wiesz, jak pracujesz w handlu, to niektórzy mają do zaoferowania, nie wiem, Ferrari, kurwa, Lamborghini, Bugatti, ale z racji tego, że czasami jak towar nie jest taki, to musisz docenić, że ktoś się zainteresował twoim Oplem Corsą i po prostu potraktować go jako fajnego customera, tak? No.
Ale ja nie mam na co narzekać, naprawdę. Naprawdę, serio.
Oj, to widać, że niewiele ci do szczęścia brakuje. To już tak.
<laughs>
To już tak.
Sergiusz! Nie mów tak!
No.
Jesteście okropni.
Tu masz na tacy podany, nawet nie musisz szukać, no.
No.
Zrobiłbym ci dziecko.
<laughs> Co proszę? Ja jestem za młoda na dzieci.
Nie chciałabyś mieć takiego małego Aliego? Takiego.
Mały Ali.
Zrobiłbym ci dziecko i bym cię opuścił.
Dużo masz dzieci?
Troszkę mam.
Ojej.
Doświadczony.
Dwójkę mam.
No.
Okay.
Przeszkadzałoby ci to?
I byłabym taką mamusią, tak? Tak jakby.
Nie mam z nimi kontaktu.
Tak.
Przeszkadzałoby ci to?
Nie.
Okej.
Spoko. <laughs> No jak tylko dwójkę, to luz, nie?
<laughs> Okej, spoko, fajnie. <laughs>
Dogadamy się.
Czyli ty lubisz dzieciatych, tak?
O
Wieczne.
No jak widać, to chyba tak.
nie, to jest podchwytliwe pytanie.
No.
No, ja lubię dzieci po prostu też.
<laughs> Ja też. <laughs>
<laughs> Ale nie w ten sposób!
Ale co, no ja, a to jak, no co? No normalny sposób.
Ja po prostu mam taki instynkt rodzicielski, no.
No tak. Ja...
<laughs> Co za mina, Sergiusz?
No bo kurwa, ty nie potrafisz się sama sobą zająć, jest to dopiero dzieckiem.
Ja byłam opiekunką przez 2 dni.
Ja bym ci kurwa chomika nie powierzył kurwa pod ten.
2 dni się opiekowałam 3-latkiem i 6-latkiem.
Wow.
Okej.
Dajcie spokój.
Żyją?
No, żyją.
Co z nimi robiłaś?
Ty wiesz.
Dajcie mi spokój.
Ty wiesz.
<laughs> Nie.
A ty umiałabyś w ogóle urodzić dziecko? Czy
<laughs>
to by było za trudne.
No chyba bym umiała, no.
Ja myślę, że ona wielu rzeczy by nie umiała.
<laughs>
Mhm.
Bo wtedy trzeba aktywnie, wiesz? Tak, no.
Fajna jesteś.
<laughs> Nie, no błagam!
Fajna.
Nie mów tak! Nigdy więcej tak nie mów! Fajna jesteś. Tak mówią takie creepy stare. Nie można tak.
Ale czy Ali jest dla ciebie creepem? Tak szczerze.
No dosłownie jest.
Co ty mówisz? Czemu go obrażasz?
Nie no, ale jest super, ale <laughs> właśnie nie rozumiem.
Nie rozumiem.
Ale na przykład widzisz siebie i Aliego w niedalekiej przyszłości, jak siedzicie na hamaku i on ci tam, masz, wiesz, no jest taka fajna pogoda, jest maj, pachniała Saska Kępa i wiesz, siedzicie sobie na tym hamaku i on ci nagle dwa palce kurwa wsadza pod sukienkę i robi takiego kogiel-mogiel?
Boże, Sergiusz, przeproś.
Zaczynam grać na gitarze.
No, zaczyna tam
DJ-uję cię.
Nie, nie zamierzam.
ukulele, ukulele, nie? Okej.
Niezbyt, no, głupio, głupio mi teraz.
Okej.
Czemu?
Szkoda.
Ty jak wyrwać dziewczynę tak, żeby się o tym nie dowiedziała? Dwa razy.
Tabletkę musisz dać podać.
<laughs> Co ty kurwa mówisz? Co ty mówisz?
Co?
Nie, kolego.
Tego!
No ale no kurwa, zadał pytanie, no to mu
Czy o czymś nie wiem?
Nie no, ale to jest głupie pytanie, w chuj, niefajne pytanie.
odpowiedziałem, kurwa. No ale dobra, no nie ma głupich pytań, no.
Stary, to było tragiczne pytanie.
Jakbym ja mu nie odpowiedział, to by w ChatGPT wpisał, no.
No właśnie nie chciał mi odpowiedzieć. A Weroniczka? <laughs>
Weroniczka, no co?
Weroniczka, tak? To jest Weroniczka, Weroniczka.
Mhm.
To jesteś dla mnie Weroniczka.
Mhm. No, jestem.
Powiedz mi, a skąd ty jesteś?
Już mnie pytałeś.
Ale zapominam, ja mało rzeczy pamiętam ze swojego życia.
Nie powiem ci.
Powiedz.
Jest z Bełchatowa, ale mieszka teraz w Krakowie.
Kraków, okej, Kraków. Kraków.
Niedaleko dworca głównego.
A kibicuję?
Skąd ty wiesz, gdzie ja mieszkam?
Bo ja mam twój adres.
Bo ja ci wysłałam adres? Nie. Chyba nie, chociaż nie wiadomo.
Dobra, widzowie, sam na własną rękę ustaliłem, że zobaczcie.
No.
Tak, to jest ECPU Polska, tak.
Ty jesteś pełnoletni, nie?
<laughs> A co?
Tak.
A to plus czy minus? Bo to zależy.
No, spoko, spoko. Fajna jesteś.
Nie, nie.
Ja na początku napisałem na czacie, moje pierwsze pytanie było takie, czy dałoby radę, żebyś po prostu raz, ja bym sobie to po prostu pobrał, żebyś pięknęła mi chociaż raz tak do mikrofonu.
Nie! <laughs> Nie jęknę ci do mikrofonu.
Uznajmy, że to będzie taki, wiesz, żart z swojej strony, tak?
No bo
Coś, nie traktuj tego jakoś.
niech ci Sergiusz jęknie! Ja nie będę jęczeć tutaj. No.
Raz tylko, raz.
Dlaczego?
No Sergiusz, jęknij mu.
Ale on chce od ciebie.
Ale ja nie lubię, ja nie chcę.
No teraz musisz, no.
Pomocy. Ja jestem mobbingowana.
Powiedz mi. Powiedz króciutko.
A ty mi jękniesz? No zamiałcz mi tak. Możesz mi zamiałczyć.
Dobra, ja zamiauczę, jak ty jękniesz. Ale ja to zrobię. Daję słowo gita.
Mhm. Właśnie się boję, że ty to zrobisz, no.
Słowo gita.
Nie, nie.
A słowo gita dla mnie dużo znaczy. A ty w szachy grasz, tak? Umiesz grać w szachy. Ty jesteś taka dobra w te szachy, tak? O to chodzi? Okej. Gdzie się nauczyłaś grać w szachy?
Mhm. No, w podstawówce.
W podstawówce.
Mhm. Mhm.
Też coś kiedyś grałem w szachy, wiesz?
Serio? Szachy.
Mhm.
Mhm.
Tak.
Okej.
Dobry jestem też, można powiedzieć.
Dobra. A grałeś z Sergiuszem?
No, wygrałem raz, no.
Tak. Ty co ty pierdolisz?
<laughs>
Raz graliśmy, raz wygrałem.
Graliśmy 4 razy i on nie za bardzo ma pojęcie, kurwa, jak się pionki ruszają.
No stary, nie psuj mu rizu, ja pierdolę, no.
Okej.
<laughs> Kurwa, wszystko się poszło.
Jezu, on mnie rizuje tak jak ten Uberowiec dzisiaj. Nie rizujcie mnie na szachy, błagam, proszę.
Bo nie rizował przede wszystkim.
A chciałbyś, żeby wujek ci zbił tego? Hetmana?
I później powiesz, że ja mam ci zbić skoczka, już daj mi spokój.
<laughs>
Nie rób tak, Sergiusz!
Wiesz co robi Sergiusz, nie?
Nie rób tak.
A wyobraź to sobie.
Obrzydliwe. Obrzydliwe.
Zamknij oczy i sobie to wyobraź.
Chyba Ali zamknął oczy, ja pierdolę, no.
Obrzydliwe.
<laughs>
A co?
<laughs>
Nie ty, kurwa, nie ty!
Przepraszam. Kurwa, zacząłem.
Ja pierdolę.
Dobra, ja spierdalam, bo jesteście kurwa creepami, tak szczerze.
Mhm.
Daję hosta do Diaga, niech on coś tam robi.
Pa.
Idę spać, dzięki.
Cześć.
Da, tak już teraz tego live'a nie ma, to tam załatwisz to mami, nie?
Załatwię. <laughs> No nie ma problemu.
<laughs>
Ale na Instagramie musisz być aktywny. Dobra.
La, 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 olbrzym idzie. La, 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 la. La, la, olbrzym idzie. La, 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 la.